Na loterię przygotowano pulę 100 losów, w tym 4 wygrywające. Po wylosowaniu pewnej liczby losów, wśród których był dokładnie jeden wygrywający, szansa na wygraną była taka sama jak przed rozpoczęciem loterii. Stąd wynika, że wylosowano. I jak zobaczyłem, że tutaj pisze szansa, fakt, że mamy kalkulator i trochę nam się śpieszy, to zobaczcie. Jest mega prosty sposób na rozwiązanie tego zadania. Otóż wiemy, że zdarzeń sprzyjających mamy 4, a elementarnych 100. Zatem podstawmy pod wzór na prawdopodobieństwo, czyli jest prawdopodobieństwo zwycięstwa 4 setne. Świetnie. I teraz ja na waszym miejscu po prostu podzieliłbym sobie 3 przez 75 przez 50 przez 80 i przez 96. Dlaczego? Bo tutaj widać, ile wylosowano tych losów, prawda? A nie ile zostało losów, tylko że wylosowano. Czyli odejmujemy tą liczbę od setki. No i mi wyszło, że właśnie odpowiedź D jest prawidłowa, ponieważ P równa się 3 75, czyli 0,04. Zatem jest takie same prawdopodobieństwo zwycięstwa. Więc polecam ten sposób, bo jest mega szybki, po prostu szybko klikasz na kalkulatorze i masz rozwiązane. I lecisz dalej z kolejnym zadaniem.